Dzień dobry, Nowogrodziec! Wybiła godzina siedemnasta.
Może to oznaczać tylko jedno.
Nadszedł czas na cotygodniowe wiadomości z naszej gminy.
Usiądźcie wygodnie i sprawdźcie, co ciekawego wydarzyło się w tym tygodniu.
Z inicjatywy burmistrz Joanny Świder oraz Tomasza Harycha, doświadczonego ratownika medycznego i instruktora Safe Kid Academy, w Nowogrodźcu odbyło się szkolenie z zakresu pierwszej pomocy pediatrycznej. Adresowane było do rodziców, dziadków i opiekunów dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym. Zajęcia miały praktyczny charakter i skupiały się na realnych zagrożeniach życia, między innymi zadławieniach, utracie przytomności czy resuscytacji niemowląt i dzieci. Uczestnicy pracowali w kameralnych grupach, w bezpiecznej i sprzyjającej nauce atmosferze. W sytuacji kryzysowej liczy się każda sekunda, mówi Tomasz Harych. Wiedza i umiejętności zdobyte na takich szkoleniach mogą uratować życie.
Grupa młodzieży z Nowogrodźca dotarła do Watykanu, gdzie bierze udział w wyjątkowym wydarzeniu – Światowych Dniach Młodzieży. Tegoroczna edycja gromadzi młodych pielgrzymów z całego świata w Rzymie. Młodzi uczestniczą w spotkaniach z papieżem, konferencjach, koncertach i wydarzeniach kulturalnych, dzieląc się wiarą i nadzieją.
Ruszył nowoczesny projekt e-gazomierz, realizowany przez Polską Spółkę Gazownictwa. Trwa bezpłatna wymiana tradycyjnych liczników gazu na nowoczesne, zdalnie odczytywane urządzenia. Dzięki technologii zdalnego odczytu nie ma już potrzeby wizyt inkasenta, a rachunki wystawiane są na podstawie rzeczywistego zużycia gazu, bez prognoz i szacunków. Montaż jest szybki, bezpłatny i nie wymaga żadnych formalności ze strony mieszkańców. Szczegóły projektu oraz harmonogram instalacji dostępne są na stronie internetowej Gminy i Miasta Nowogrodziec.
Podsumowanie dwudziestej drugiej sesji Rady Miejskiej. Sesja miała charakter finansowo-planistyczny. Radni jednogłośnie podjęli dwie kluczowe uchwały. Pierwsza dotyczyła zmian w budżecie gminy na obecny rok, zwiększając dochody i wydatki, w tym dodatkowe środki na ochronę środowiska. Druga uchwała zaktualizowała wieloletnią prognozę finansową, wprowadzając nowe wieloletnie przedsięwzięcia, rozbiórkę zabudowań przy ulicy Szpitalnej oraz drugi etap zmiany planu zagospodarowania przestrzennego miasta, a także zwiększyła budżet na przebudowę szkoły podstawowej w Nowej Wsi.
Z dniem pierwszego sierpnia rozpoczęto nabór kandydatów do Młodzieżowej Rady Miejskiej w Nowogrodźcu. To doskonała okazja dla młodych mieszkańców gminy, by włączyć się w życie lokalne i zdobyć doświadczenie w pracy samorządowej. Zgłoszenia można składać do trzydziestego września, osobiście w Urzędzie Miejskim, pokój numer jedenaście, lub drogą pocztową, decyduje data wpływu. Dokumenty do pobrania dostępne są na naszej stronie internetowej.
Mieszkańcy gminy, czas wyjąć z pieca najlepszy humor.
Już dziesiątego sierpnia widzimy się na Święcie Chleba w Milikowie, wydarzeniu, które pachnie tradycją, śpiewem i świeżo wypieczonym bochnem.
Boisko sportowe w Milikowie zamieni się w miejsce, gdzie chleb łączy ludzi, tych starszych, tych młodszych, tych z sąsiednich wsi i tych z drugiego końca gminy. Będzie jak zawsze, gościnnie, serdecznie i z lekkim rytmem disco pod wieczór.
Oglądacie teraz relacje z zeszłego roku. I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu lokalnych wiadomości Nowogrodźca. Dziękujemy, że byliście z nami. Bądźcie na bieżąco z tym, co dzieje się w naszej okolicy i pamiętajcie, to my wszyscy tworzymy tę gminę.